No skoczył jeba.
Ej, poczekaj. Masz chudy. Łap.
E, łap!
No.
No.
E.
Także co? Także y, ustawmy się y, i weź tą kamerę, no nie, do Sweet Foci F pięć.
Kurde, ja jedzie.
Nie! Śmietankowe intro. E, siemanko, jestem pan Śmietanka, e, a ze mną jest...
I sir truskawka, tak. I poczekaj, bo ja tak stanę.
E, tak.
Pokaż ci ryja, śmietanka, no.
Ryja, ryja.
No, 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 tutaj.
E, no, to e, chudy skoczył.
I no, i my mu tam, ja mu jeszcze rzucę, patrz.
No.
<laughs>
Okej. E, ty, nie bij, nie bij. No, no.
Jezu, śmietanka, poczekaj.
Bo wyciągnąłem rękę dopiero.
Ej, bo mi, ej, mi odjebało, bo ufoki mi powiedziałeś, żebym tak zrobił.
Ty, ale, ale mówiliśmy, żeby nie dawać im e, władać umysłem. Bo, bo dupa.
Jezu, to Jezu, Jezu.
Mm, chodźmy na zewnątrz, bo mnie te pająki wkurzają.
No.
Muszę wybić skurczybyków. E, ale dzień jest. Jeszcze nie, północ.
Pod ziemią tam byli. Ej, je, nie.
E, nie, pół, pół dzień, pół dzień jest.
Putin, śmietanka, ale maszeria.
Pół dzień.
Mój kaktus.
Kakt, ty. A, a bo ty go, go tam zerwałeś.
Allah, kaktus choła. No. E, co?
A nie, ty, powiedz mi, e, jakim kiepem to jeszcze nie wyrosło?
E, no nie wiem, kurwa, no nie wiem.
No pojebane. Troszkę S D K, no ale, a, e, przepraszamy, że przeklinamy, no ale, ale już tutaj, już tutaj mi miesiąc ponad jesteśmy.
Śmietanka, masz być, kurde, kulturalny, na nawny.
Czy tam dwa nawet, albo trzy. Nie wiem, nie liczę.
<laughs>
Ty, ty, ej, a może po, popłyniemy tam, o, do tej, do zamczyska.
Ale ja nie potrafię pływać, no. Ale ja nie pływam.
To musimy y, y, łódkę zrobić, ale drewna nie mamy. Ja mam, ale, ale to ostatnie drewno.
Ja mam. Ja mam.
Ty, ty,
No.
powiedz mi,
Aha.
co się stało z drzewkiem?
Zajebali.
No co za tępaki. Jeszcze powiesz, że to ja byłem?
Tak.
No, no ja pieprzę. Te.
I w ogóle ja wam powiem, jak wy nie patrzyliście, to śmietanka tutaj przyszedł i zajebał wszystkie sadzonki.
<laughs> Zjarałem. <laughs> Ej, nie bij! Bo, bo, bo z kwiatka dostaniesz.
Masz, kurwa, dirtem.
<laughs> Ej, nie ma. A tutaj. Hehe. Jest dirta! Dirt, dirtowa atmosfera!
Ja ci kurde dam ty.
Jej! Ja ci dam!
Ty zajebałeś drzewko, drzewko.
Ja... O nie, nie, nie bij, bo, bo już ci, bo już tak, bo biją. Miłe mi się, ha? Bi... O nie! Ha, ha, co? To nie, bo ja się w rybkę bawię. Z tobą.
No, jesteś moją rybcią.
<laughs> Rybcio, ty, to, to ja płynę tutaj z kością od tego jaskiniowca, a ty wymyśl, co możesz tam porobić.
Obserwujemy śmietankę. Ej, poczekaj, śmietanka, ja sobie zrobię łódeczkę.
Tu coś, tu coś, a skąd masz drewno?
Boże, śmietanka, śmietanka.
Co?
Kurde, coś wyrosło.
Ojej, zielone tępaki widzę z daleka, mam lor lornetkę ukradłem.
Boże, czekaj, poczekaj. Kurde, yy, to jest, słuchaj, śmietanka.
No widzę cię.
To jest jakiś układ ufoków i Azteków.
Ty, to U F O urósł. Musimy go <gasps> wykabacić.
Co zrobić?
Wykabacić.
O kurde, Jezu, ja się topię. Nie, nie.
Ty, tutaj stąd możemy źródło światła zabrać, bo jakieś świecące coś jest. Zabierać? Za hamą?
Mhm, no, bierz, bierz, bierz.
Ufoki, nie będziecie mieli światła. O, spadłem w pułapkę!
I biegnę, kurde, już, Jezu, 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 utopię się.
O nie. I, ale, ale spoko, mam kilo, wyjdę. <laughs> Te tępaki.
Dam radę. Jezu, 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 nie umiem pływać, znaczy pływam.
Zobacz, wyszedłem.
Jezu, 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 Jezu.
O, widzę cię. Ty zmieniłeś się w fokę. A tutaj jesteś.
Nie, nie, aha, ojej, nie, dałem radę.
A czemu na czerwono się świeciłeś? Zobacz, chcieli mnie dołu porwać, ale, ale miałem kilo. <laughs> Te tępe narzędzia zbrodni.
O, ale fajne, poczekaj.
Odejdź, czekaj, czekaj, ja tu wykopię.
Ja tutaj, ja będę, czekaj.
No co, co za wcinający się owoc.
O, ja, jaki owoc?
No nie wiem.
Masz ko coś kurwa do truskawek?
Ty, co to za czarne?
Chuju, masz coś do truskawek?
Cia... No zobacz.
Ojeju.
Czarne. Pierwszy raz widzę takie coś. To z kości może się bije. Tam dalej pajęczyny.
Ja cię pierdzielę.
Zobacz, to trzeba... Au. To trzeba z czegoś mocnego.
Y, kością.
Jak... Patrz. Czekaj, ko ko kość jest nieśmiertelna, prawda? Ale, ale czekaj, ja tu wsadzę mój... Mój... <gasps> Skrzynia! O ja pierdziule, chodź zobacz jakie, jakie skarby. Chodź zobacz te skarby.
Kości. Kurde, zapierdzielam kości.
I, i wszystko zabieraj.
Wszystko zabieram.
Pochodnie, ale niech będzie, bo będzie jasno. Co, co to za tajne znaczki? Zobacz. E, e, log.
To jakiś język u, U F O.
E, bro, brokale getting down cannot climb up. E.
Nie, to jest pół milk tonak wody gnite gnite gela.
A, to od tyłu. Pół blip glut tu notka e, d n wod e, gnity tag e, gel a e, kore bora bara.
Ja stwierdzam, że ci śmietanka.
E.
Oni chcą ukraść twoje jaja.
O nie, te, nie, nie, nie. O, ja im tutaj zostawię wiadomość. E, e, e. O, o, o.
Nie jesteś referendan.
<laughs> Będą mieli. Nie pij. Ale czekaj, ja mam kobla pół, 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 pół miliona. No, no, no! Ja. <laughs> Ja też mam y, swoje. Ty, ty, ty! Nie, ja wiem, co zrobię. Ja będę mądry i zrobię tak. <laughs> Ha! I co? I co?
Jestem głodny.
Ja też trochę. Ty. A słuchaj, może...
No.
Nie wiem, bo trochę, trochę tak... Hmm. Zobacz. Y, hmm. A, a co jak chudy nie żyje?
I, a wiesz co? Weźmiemy jego kości i zjemy.
O! Ty, albo z jego kości będziemy bić bedrocka.
Ej, ale słuchaj, tam jest jeszcze podobno ten twój L J.
No.
Spałeś z nim, tak mówią.
Nie. To są oszusti paparazzi, debiles, oni w Photoshopie rysują.
Nie, tak.
To nieprawda. Wiesz co, pomyślałem, że most możemy zrobić, to znaczy wysepki.
To rób.
Mamy, mamy, mamy kobela.
Śmietanka budowniczy, zawsze da radę.
<gasps> O chuj.
Śmietanka budowniczy.
Nie!
<laughs>
A w sumie dobre. Ty, ten, to są migające bloczki, to jest technika Azteków, ja widziałem. Oni chcą się teleportować do nas. To pewnie, pewnie jakiś chuj im namiary dał na nas.
To skurwysyny.
I co teraz? I co?
E, nie wiem.
He? Mm, kurde. O fuck. O, już wyspa. E, kobla nie mam. Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Ty, to jest nocnik, zobacz, o taki...
Ja sram pierwszy.
No, o, nie bij.
A, ha, ha.
Ty, ja mam jeszcze jakieś trzy takie, co zjem. O, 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 i zabrakło. Ty, dawaj rozwalimy tego kapiszona.
Mój, mój, mój.
I się podzielimy na pół.
To czekaj, ja... O.
No. Ty zdeptałeś nasionko!
Ja tutaj zjadłem. <laughs>
No. Co? Nie. No. No. O, nasionko. No. To mamy prawie mostek. Mamy Azteków na karku i... He, he, hem. Hem. Pomyślmy. Tam jest krowa. To może zrobimy spiżarnię. Nie, hodowlę, ale mostek musimy. Masz kobla coś?
Idziemy wykopać.
E, kurde. Bo tutaj jest za ładnie, żeby przekopać. To idziemy w jaskinię. Co nie?
Może idziemy chudego szukać.
Nie, on, on nam tutaj sam przyjdzie. On nam, ko, on nam kobla całego zabrał.
Aha, dobrze, to ja.
To on, on ma się teraz wkopać w górę.
A to bydle, skurwiel jeden.
Czekaj, tu nie kop, nie kop, nie, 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 kurwa. No, bo, tu, bo tutaj wyjście mamy na górę. Tak? I, i nie można tego kopać. Rozumiesz?
Nie.
Nie?
Nie.
To świetnie. O to chodziło. No.
Ale śmie, śmietanka, ty budujesz most, bo ty umiesz pływać.
E? No dobra, bo szybciej, bo jak się stoi, to mija piętnaście y, ogródek zanim zbuduje.
No bo, nie, słuchaj, bo jak truskawka debil wpadnie, to już chuj. Ojeju, woda.
To już, to już, <laughs> tak.
<laughs>
Ty, ty, nie uwierzysz.
No.
Ty, chudy chyba muzykę włączył, bo słyszę coś. Czaisz bazę? Czy nie?
To pająki, ty debilu.
Ty, ale ja słyszę. Ja za... O!
Śmietanka. Kurwa, zdejmij te słuchawki z uszu, to wtedy będzie nie słyszał.
A no faktycznie, dzie dzięki. Ach, kurde.
Jezu, jaki ty jesteś... E.
No, no bo nie pamiętam o nich. Głupie są. Zapominam, wiesz. E! E, to ty. Nie bij. Ło. Jakieś X-rayowe. <gasps> Węgiel! Co ty robisz?
A skąd weźmiemy później drzewo?
No, oj, nie martw się, mało drzew widziałeś na świecie?
E, mieliśmy jedno, które kurwa zjebałeś.
Ale, ale, ale to nieważne, to, to mało drzew, no mówię. Czemu ja węgiel kopię, jak mi się kilof kończy? To nieważne.
O, nie mam kilofa.
He, słyszałem. A ja mam.
Ale mam jeszcze drewniany. Hehe.
<laughs> Ja też. Chyba. A jak nie, to nie. Ty. Przestała muzyka grać, bateria znowu mi padła.
Mam staka kobla, chodź.
Tak, czekaj, ja też dopiję do staka. Idziemy. Och, zepsuł się.
Nie ma kilofa. Masz pięć.
No nie ma. Jeszcze jeden. O, tutaj są. He, he, he. Okej, to idziemy. Tutaj.
Dobrze, truskawa na dworca, a śmietanka buduje.
O, tam mamy iść. O, skończył się kabel. Co ty robisz?
Buduje.
La, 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 la. Buduję domek. Ty! A może, a może by oświetlić te drogi, masz te y, mydło świecące, żeby oświecić?
No.
O, właśnie to mydło. A, i tam to...
Mydło?
Ta, a jak?
Jakie mydło?
No nie wiem. Radioaktywne.
Ej, śmietanka.
Co?
To te, po które się wtedy, co nas wsadzili, schylałeś?
E, no.
He. O kurde.
Ty słyszę ziemniaki z kosmosu.
To wtedy, co takich dwóch takich czarnych, grubych panów?
O ty w mordę ufoki. Dawaj, dawaj kobla.
Mam, proszę.
Cały. Cały? Popatrz, patrz, widzisz tego czerwonego ufoka?
O kurde!
Ty, ty, to, to, ty, ty, słuchaj, słuchaj.
Śmietana! Śmietana! To,
To, to, nie, to, to nie są te, od których my oderwaliśmy te grzyby i, i, i nas okradli?
to wtedy, co dwa tygodnie nam gdzieś zniknęły.
No, to te same krowy.
Hej, śmietana!
Co?
Idziemy? <laughs>
Ty, idź po nożyczki szybko. Będzie jaranie. <laughs> Zajebiście. Ty, trzeba odbić trochę, bo... Cześć, za, zaraz do krówek się dobiorę. O, proszę. Oj, teraz tak. Ty, pszenicę trzeba uhodować.
No trzeba.
To czekaj, to my je tu zostawimy na razie. No nie?
No.
Odejdź, bo cię zjem. O, o, proszę. O, o. Słyszę gnijącą krowę. Umarła. No nic. Dobra. Dostaliśmy się na wyspę. Z jednym psem.
I, i, i dobra, możemy wracać. Czekaj, jeszcze można tutaj pierdyknąć.
A po co? Ej, śmietanka.
Ty, co?
Po co?
No, która tu ginie? O, stejki! Darmowe. Topią się tu badesi. Dobra, to patrz. Ej, truskawka, plan jest taki, że... Chodź, chodź ze mną, chodź. Tutaj ja mam y, mega pomysł. Tutaj naszym mostkiem.
Nie biegaj, kurde, nie biegaj.
A, a no tak, bo to wyspa. <laughs> Widzę cię na, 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 na zaręki kamera. E, to patrz. Plan jest taki, że tam jest creeper.
Wydaje ci się.
No, to plan jest taki, że mi się, mi się, co?
Ej. Nic, mów, mów.
Nie, że mi się bateria kończy. I to jak ją naładuję, to zrobimy, musimy tutaj zrobić e, farmę tego, o tego.
No. Mam siekierę, idę rżnąć, kurwa, krowę.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj!
<laughs> No, no.
Patrz, musimy zrobić tutaj farmę z tego czegoś i te krowy rozmnożymy i będzie żarcie.
Ej, ale to poza anteną.
Ale nie, bo to, to muszę naładować, muszę na bloga dać.
No jak na bloga?
No, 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 no trzeba. No kata, no katanka.
No ale...
No, no.
I co ja zrobię? Jak ja... Krówki takie fajne tam są.
No, wstrzymaj się troszkę.
Nie!
Czekaj. Nie sikaj. Nie deptaj. My to zrobimy, patrz. No, no co za, co za felerny. Ej no. Twój kaktusik cię bije. <laughs> Dobra, nie bij. Ogarnijmy się. I musimy przetrwać.
I no.
Dobra, to, to patrz, to my się pożegnajmy. Musimy tutaj żarcie zrobić i mnożymy krówki, co?
Ale teraz?
Nie, później, kiedyś, ze...
No to... I, a ja chcę... Krówki.
Krówki poczekają.
Nie, ale tam grzybki.
Tak. Nie, poczekają.
Grzybki.
My tutaj roz...
Grzybki, kurde, grzybki. No grzybki.
No to wiem, to, to my teraz zakończymy i od, ra- i od razu weźmiemy... Nie. Kurde. Nie weźmiemy, musimy naładować baterię. To, szy to szybko naładujemy na korbkę z kaktusa i lecimy od razu kolejny i będzie git.
No dobrze, no.
I od razu będą krówki.
Co? Okej?
Mhm.
To dobra, to my się żegnamy. Także, y, papa, cześć, było świetnie. Y, tak, y, chudy może jeszcze żyje, może nie. Y, nie, ła, nie, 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 nie ładuj mnie od tylca.
<laughs>
Ho, ho. No, no także y, y, ja już kończę, także papa, cześć.
No cześć.
Y, e, e, i, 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 jo, jogurtowa kawa z herbatką, tak.
No. <laughs> Ale co?
Nie wiem.
Papa.
No, cześć. <laughs>